To tak dobrze jeszcze nigdy nie przegrałem.
O, dzień dobry. Dotarłeś? Treningi miały być dzisiaj od dziewiątej rano, ale okazało się, że jak rano zawodnicy przyszli, ja nie. Zawodnicy przyszli tutaj na dziewiątą, no to wszystkie kickery były mokre z rosy, no i wszystko było ogólnie mokre, nawet lądowania ziemne i tak dalej. Więc teraz jest dopiero jedenasta, e, no i zaczynamy jeździć, wszystko przeschnęło, więc chillowanie w hotelu dla mnie okazało się wygrankiem, więc nie ma się co śpieszyć.
Czwóreczka. Siemanku! Serwisik Crankworxowy. Dorabiam i naprawiam ludziom rowery.
Danke.
Bite, pięć złotych. Psuję części. E, ogólnie zmieniam moje przełożenie, bo miałem ciężkie przełożenie, a do Speed and Style'u na bramkę startową potrzebuję szybko ruszyć i zmieniłem przełożenie na lżejsze. Tylko żeby to zrobić, musiałem zmienić korbę na Hope'a z powrotem, bo miałem w niej mniejszą zębatkę. Hello.
Ale kombo. O elo. Dobra, jako że jest dzień drugi, to czas zacząć e, trenować triki w końcu na tej trasie. Trochę wczoraj wyczuliśmy ją. Mam nadzieję, że widzieliście wczorajszy odcinek. No, wszyscy zawodnicy po kolei próbują e, swoje najlepsze triki, które będą robić w przejeździe. Ja też muszę zacząć to robić. Mam nadzieję, że kamera mnie zmotywuje. Mam na telefonie pewną trick listę, którą sobie przygotowałem już w domu. I na tej trick liście są triki, które muszę zrobić w przejeździe. A żeby je zrobić w przejeździe, muszę je zrobić w treningach, żeby się pewnie czuć. Więc możecie wydedukować teraz, jak będzie wyglądać mój przejazd. No i co? Robimy dla Was codzienną relację, także żebyście niczego nie przegapili. Pamiętajcie o subskrypcji naszego kanału. Będzie nam bardzo miło, jak też skomentujecie ten film. A i bądźcie z nami.
Yo, let's do this. Now picture homie rolling. We offer my condolence. You don't know just how I'm doing. And the silence go to broke cause they know if we're talking fluent. Got 'em under the influence, the truest talking to 'em. But find your ego, open them up, music I'm eschewing. I just fluent for the day, gonna have to get explicit. I got love for rappers like I do for my fucking ex-bitches. And I got that past them and I asked permission if I could kick it. Checking the repertoire, I got that rap on par with the best who did it. Let's get it how I'm living. Shout out to the ones that with 'em. Think that I wanted a ransom with ends gold dog when I'm in the building. And it's kind of ironic, who would've thought that I'd be the hottest? Never came close to being no bitch, but you know Snow was the fucking product. Tell me who want it, not what you want, it's bound to be iconic. Baby, you got it. Let me get that love and that's a hundred, taking the proof on it. When I'm in the spot and I get the feeling, raising the roof on it. You know that we gonna it. Hey, y'all ain't ready. Light up the whole damn city. Whoa, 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 nah, nah, nah. Get up, I know y'all hear me. Show love when I'm in your city. Whoa, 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 nah, nah, nah.
No i tak się wozimy. Dzień drugi. Szymon zaraz ma treningi do
Speed and Style zaraz mamy.
Speed and Style.
Udało mi się zdobyć opaskę na Slopestyle, bo dzisiaj sprawdzali i, i zrobiłem kilka lapsów na slopie razem z Dawidem. No ale bez rewelacji. Trzy lapsy i idę na Speed and Style.
Szymon powiedział, że jest mną, żeby dostać opaskę.
Ready, Godsey? To do nothing?
Ready. Ready.
<laughs> Hi guys, Sam Reynolds here. We're here in Inns... No. Hi guys, Sam Reynolds here, Innsbruck Crankworx. Innsbruck. <laughs> Innsbruck. Innsbruck. Hi guys, Sam Reynolds here at Innsbruck Crankworx. I'm with Simon Godziek. This is the GoPro course preview for the Clif Bar Speed and Style. Let's go.
Let's go! <laughs> Nagrywamy właśnie z Samem Reynoldsem GoPro Course Preview na Speed and Style'u. I dopiero zaczęliśmy jeździć, musimy trochę przećwiczyć, żeby zacząć robić triczki na hopach. Ogólnie jest mokro i wolno, ale to dobrze, można lecieć pełnym piecem i wtedy masz pewność, że i tak hopy nie przelecisz, więc jest bezpieczniej.
You ready?
Ready?
All right, three, two, one, let's go. It's a pretty short run to the first jump. Oh, nice little three. Oh no, through the gates. These are pretty tight. Onto a little on off. Then this bit's rad. Jumping over Simon, and now he goes over.
Yo!
Sick.
That was fun.
That was cool. Yo, you flip whipped, <laughs> no way.
The last one.
There we go. That's the GoPro course preview.
Ah, that's really dope. Almost looking like uh, one of the C three project uh, rear wheel, because they always have gears and shit.
<laughs> Now I'll be faster.
Actually.
Oh, c'est, c'est perfect. Merci beaucoup.
Like as you said, you don't care anyway. Like, if it gets cancelled tomorrow.
No więc y, na Speed and Style rozkminiłem, że mój freecoaster nie jest dobry, bo nie dość, że ma slack, no to jeszcze bieg był ciężki, a na bramce startowej muszę szybko jechać, jak najszybciej. Więc zdecydowałem, że wezmę drugie kółko z kasetą, z ten, wrzucę tam zębatkę z dwunastoma zębami. No i tak zrobiłem, wszystko fajnie działa, tylko że zębatka nie jest dedykowana do single speeda, tylko jest z, z kasety, z przerzutek. No i teraz pożyczyłem od Thomasa Genona większą zębatkę, którą dałem z boku i jakby łańcuch nie ma opcji, żeby spadł w lewo ani w prawo, bo go blokują z jednej strony śruba, a z drugiej zębatka, więc jest git. O, git. Thank you.
I'm on the scene, Billie Jean, had to let him know. Put my demons in that cage, then I let them go. Mama told me just to chill, but it's still still. When that ill will got me turning into Kill Bill. Y'all taking shots, but your aim is funny. I give you the business like a family came from money. Your change is funny. If you paying rent and don't own real estate, it's time for you to reevaluate and innovate. I broke that door. Now I'm speaking at the podium, ain't broke no more. Campbell soup that's full of sodium, I smoke that oil just to manifest my destiny. Your knowledge is power. I'm about to kill 'em with the weaponry. That's on God. I've been praying, slaying.
Amortyzacja mi opadła. Już mi starczy na dzisiaj. Większość triczków sobie zrobiłem, więc będzie gituwa jutro. Teraz idziemy oglądać pump track, bo Szymek ciśnie.
No startuję. Tylko że przegrywam w pierwszej rundzie.
Okay, riders, random start. Riders ready, watch the gate.
To tak dobrze jeszcze nigdy nie przegrałem, ale smak przegranej musi smakować dobrze, bo to jest lekcja. Więc nauczcie się przegrywać i nie bójcie się przegrywać. No to ja ściągam ochraniacze.
No i zrobione, można iść do domu.
But I think tomorrow morning we're gonna be good. Based on the weather forecast that the local meteorologist is telling the guys, tomorrow morning's a good window. Get it as, as best as possible. Be here ready to ride at eight A M And uh, we will start the contest at nine. That's the goal.
Woo!
If it's uh, unsafe, we'll probably have this conversation again.
Yeah.
All right.
If it's windy, it's just gonna be like for us to say, yeah, we can't, like, we're not gonna be able to practice anyway, so it's not gonna be a day riding either way.
Like,
So it's just like we got one shot.
That's the plan. So let's all be here tomorrow morning, eight A M, ready to ride for training. Contest at nine.
Let's go. Czyli jutro ósma rano tutaj gotowi jesteśmy do treningów i o dziewiątej zaczynamy, zaczynamy zawody, jeśli pogoda na to pozwoli.
I dajcie koniecznie suba, bo chcę mieć dużo subów.